Dzisiaj się przejedziemy linią K9 z pętli Okleśna PKP do pętli Rzeszotary. Zamykamy wszystkie drzwi. Odjeżdżamy z pętli Okleśna. Następny przystanek to jest Lanckorona Wiadukt. Skręcamy, a wy skręcacie łapkę w górę. Ja skręcam, a wy skręcacie łapkę w górę. No, skręcamy tutaj. O, Siemens Combino tutaj sobie jedzie. O, tutaj jakiś bacon jedzie. Zatrzymujemy się na tym przystanku, a wy zatrzymujecie subika. Otwieramy i zamykamy drzwi. Następny przystanek to jest Lanckorona. Nikt nie wsiada, nikt nie wysiada, więc nie zatrzymujemy się na tym przystanku. Tamten był obowiązkowy, a ten jest tylko na żądanie. Następny przystanek to będzie Młynka. Okej. Tutaj no nie jechał Siemens. O, tutaj idzie. Otwieramy trzecie i to znaczy drugie i trzecie drzwi. Zamykamy drugie i trzecie drzwi. O, dziesiątka na Lwówek Śląski. No i następny przystanek to jest koniec. No jeszcze sobie pojedziemy z powrotem. Czekajcie, przemaluję sobie tę górę. O, no i już jesteśmy w Rzeszotarach. Zatrzymujemy się na przystanku końcowym Rzeszotary. Otwieramy czwarte drzwi. No i teraz sobie pojedziemy do pętli Okleśna. Rzeszotary. Młynka. Lanckorona. Lanckorona Wiadukt. No i Okleśna. K9.
No i musimy teraz zawrócić na przystanek początkowy na tym rondzie. No i zatrzymujemy się na przystanku początkowym Rzeszotary. Otwieramy drugie i pierwsze drzwi. Zamykamy drugie i pierwsze drzwi. No, wjeżdżamy do Młynki. Zatrzymujemy się na przystanku Młynka. Już dam znać, że skręcam. Otwieramy tylko trzecie i czwarte drzwi. Zamykamy trzecie i czwarte drzwi. A, niepotrzebnie wyłączyłem kierunkowskaz. Następny przystanek to jest Lanckorona na żądanie. Wyjeżdżamy z Młynki. Nie zatrzymujemy się na przystanku. A na Lanckorona wiadukt to musimy się zatrzymać. Otwieramy trzecie drzwi, zamykamy trzecie drzwi. O, skręcamy teraz tutaj. No, wjeżdżamy w miejscowość Okleśna, no i mamy tutaj pętlę. O, otwieramy wszystkie drzwi. No i pamiętajcie o subiku i lajczku. Pa!